Dzień dobry, witajcie w moim warzywniku. Dzisiaj przyszedł czas zbioru rzodkiewki. Późno siałam, ale widzę, że ładnie tworzy korzonki, takie grube. Zaraz zobaczymy. Także można już zbierać rzodkiewkę. O, proszę, jest rzodkiewka jedna. Tu jest druga. Ta jest mała. Zobaczymy. O, ta jest taka. O, ta jest, zobaczcie, jaka ładna. Taka duża rzodkiewka. Swoje rzodkiewki smakują inaczej niż te ze sklepu. <laughs> Mają ostrzejszy smak. I tutaj tak, tyle mam na razie rzodkiewek. A tutaj jest moja rzodkiewka z czerwonym miąższem. Biała skórka i czerwony miąższ. I ona ma liście takie bardzo podobne do rzodkwi japońskiej. Także wydaje mi się, że ona będzie rosła inaczej niż ta rzodkiewka nasza. Zresztą widać, nie tworzy zgrubień. No coraz bardziej mi wygląda na taką rzodkiew japońską, ale właśnie z tym czerwonym miąższem. No ciekawe, zobaczymy, jak ona będzie wyglądać, jak urośnie. Jeżeli coś urośnie, ale o, widać, że tutaj ona zupełnie inaczej rośnie niż nasze rzodkiewki. No i te liście takie większe, rozety takie szersze. No zobaczymy, co to będzie. Moja cebula z dymki powoli rośnie między rzodkiewkami. O, zobaczymy, jak to będzie wyglądać później. Czy zostanie sam szczypior, czy będzie coś cebuli. I zbiorę trochę szpinaku. Właściwie ten szpinak to zbieram co drugi dzień i mam go na bieżące zużycie, na sałatki dla mnie, bo w zasadzie tylko ja jadam szpinak w domu. Także naprawdę jestem zadowolona, że go posiałam. Nie muszę kupować. No i przede wszystkim mam zawsze świeżutki ten szpinak. Urwany, umyty. Wstawiam do lodówki i w momencie, kiedy mi jest potrzebny na sałatkę, to sobie go mogę wziąć. Tak wygląda moja grządka ze szpinakiem.
Jedzmy szpinak. Szpinak jest bardzo zdrowy. Co prawda okazało się, że zawartość żelaza, którą przez wiele lat opublikowano jako zawartość żelaza w szpinaku, wynikała z pomyłki laboranta, który postawił przecinek nie tam, gdzie powinien. Jednak szpinak ma dużo innych zalet. Ma dużo błonnika, dużo witamin, minerałów. No i ma właściwości, które spowalniają zwyrodnienie plamki żółtej. Także utrzymują nasz wzrok w dobrej kondycji. Więc jedzmy szpinak. Jest bardzo zdrowy. Na szpinak oczywiście muszą uważać osoby, które mają problemy z nerkami. Tym szpinak nie jest polecany ze względu na zawartość kwasu szczawiowego, ale wszyscy pozostali mogą jeść szpinak. Także mam takie pudełeczko szpinaku. To mi na razie wystarczy. I tu mam także moje zbiory z dzisiaj. To są rzodkiewki w takiej ilości i pudełeczko szpinaku. Jestem bardzo zadowolona. Idziemy do domu. A później przyjdę i tutaj dosadzę jeszcze trochę pomidorów. Mam kilka pomidorów, które wyhodowałam sama. Takie odmiany fioletowa, żółta, jakieś takie żółty, mega groniasty. I tutaj mam trochę miejsca, także posadzę. Przygotowałam sobie do posadzenia następne pomidory. To są sadzonki, które wyhodowałam sama. Nie są zbyt <laughs> super. Wysiałam je 2 tygodnie za późno. Te, które mają fioletowo podbarwione liście, to są odmiany o fioletowym zabarwieniu owoców. Jeden jest Indigo Rose, a drugi jest Drugi jest ametyst Jewel. Także zobaczymy, jakie one będą miały owoce. No i tutaj też są takie dosyć ciekawe pomidorki. To jest żółty mięsisty. Tu jest taki o owocach czarnych, koktajlowych. Tutaj jest megogroniasty żółty i następnie dwa w dołkach umieszczone. To jest truskawkowy i papryczkowy. No zobaczymy, co z nich wyrośnie. Na pewno będą później niż te, które już tutaj rosną, które są ładne i już kwitną. Ale to nic. Także biorę się za sadzenie. Pomidorki mam już posadzone. Wyściółkowałam je z rębkami z patyków. I teraz trzeba je podlać i niech sobie rosną. Są spóźnione troszeczkę, ale jak będzie ładna pogoda i będzie ciepło, to doczekam się z nich jakichś plonów. Ciekawa jestem, jakie będą te owoce. Odmiany są bardzo interesujące. No i zobaczymy, co z nich wyrośnie. Jak widzicie, mój warzywnik się rozrasta coraz bardziej. Pomidorków mam posadzonych sporo, nawet może za dużo, zobaczymy. Sałata, której rozsadę kupiłam, też ładnie mi rośnie. No i tutaj groszek zielony, cukrowy. Ten już jest na podpórce, natomiast następnym krzaczkom muszę ustawić jakiś płotek, żeby miały się po czym piąć. No, groszek, który siałam bezpośrednio na grządkę, to jest ten. Jest prawie takiej samej wielkości jak ten, z którego robiłam rozsadę. Rozsadę siałam w tym samym dniu, w którym siałam ten prosto na grządki. No, różnica jest niewielka. Parę kwiatków na tym z rozsady już jest. Tam nawet jakieś strączki widzę, że się zawiązały. O, tutaj na przykład jest jeden strączek. No ale nie ma takiej różnicy powalającej. Po prostu można było trochę wcześniej wysiać groszek na grządkę i też by było w porządku. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o mój warzywnik. No zobaczymy, jak to będzie. W przyszłym roku tak mi się wydaje, że ten warzywnik będzie jeszcze większy. Zobaczymy. To jest mój debiut po kilkunastu latach.
Także na razie tyle z mojego warzywnika. Tutaj fasolka była posiana, tutaj, ale jakoś tak nie powschodziła. Podkiełkowałam trochę nasionek i powkładałam tutaj w tę grządkę. No zobaczymy. Może wzejdą te powkładane. Chyba coś wyjadło nasionka, bo tutaj nie ma, a tutaj tak nawet powschodziły. Także chyba coś jednak się poczęstowało tymi nasionkami. Ogóreczki wyglądają tak. To są te, które sadziłam na początku maja. No i ładnie wyglądają. Dobrze, że nie było przymrozków, także rosną sobie bez przeszkód. Te, które posadziłam parę dni temu, no nie wyglądają spektakularnie. Tak powiedziałabym, raczej mizerotki takie, przeżyją albo nie przeżyją. Chyba im te kilka zimnych nocy dało się we znaki, które teraz były. Zobaczymy. A tutaj jest pomidor, który trochę podmarzł w czasie tego przymrozku. Widać, że tutaj te podmarznięte listki, one się wykruszyły już prawie, że. Ale cały pomidorek jest nawet taki w dobrej formie. Oberwę mu te wilki. O, i już. Nawet jakiś kwiatek tutaj jest. Zobaczymy. Na pewno będzie owocował. No i tutaj też taki ładny. Także tutaj posadziłam sobie melony. Nie, to są arbuzy. To są arbuzy, takie malutkie. No ten akurat jest w porządku. Natomiast tam jest kilka dalej, które prawie że już nie żyją. A, to nic. Nie szkodzi. Straty jakieś muszą być. A tutaj jest cukinia. To jest taka miniaturowa cukinia o okrągłych owocach. Ma bardzo dużo pączków kwiatowych. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Będą owoce, będą kwiaty, które można nadziewać mięsem, warzywami, serem. Także no, szykuje się uczta. I spojrzenie na mój ogródek warzywny. Tak to wygląda mniej więcej. I dziękuję Wam za dzisiejszy dzień spędzony ze mną. Zapraszam na następny filmik. Do widzenia.